Dzisiaj piątek, dwudziestego czwartego marca, pochylamy się nad słowami z Ewangelii według świętego Marka z rozdziału dwunastego. Podszedł także jeden z uczonych w piśmie, który się im przysłuchiwał, gdy rozprawiali między sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych, rzekł mu uczony w piśmie. Bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Dzisiejsze słowo o słowie ma dla nas Mateusz.
W Ewangelii Świętego Marka słyszymy o przykazaniu miłości. W pierwszej jej części słyszymy, że mamy miłować Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem. To są cztery części, ale one tak naprawdę tworzą jedność, czyli kochamy Boga tym wszystkim całym. Yy, możemy, ko- możemy Go miłować yy, dzięki spełnianiu dobrym uczynkom wobec innych osób, yy, przez chodzenie do kościoła, przez modlenie się. Yy, odnosząc się do pomocy drugiemu człowiekowi, yy, można tutaj yy, przytoczyć inne słowa, w których Pan Jezus mówi, że yy, wszystko, co uczyniliśmy jednemu z naszych braci, uczyniliśmy Jemu. Jeżeli na przykład yy, pomogłem moim koledze w zadaniu domowym, albo pomogłem mamie przy y, obiedzie, to tak jakbym pomógł Panu Bogu. Warto też zauważyć, że miłość od Boga jest bezwarunkowa. Nikt nie, nie trzeba spełnić jakichś konkretnych kryteriów, by tą miłość od Boga dostać. Nieważne, czy jest się jasnej karnacji, czy czarnej, czy jest się kobietą, czy mężczyzną, czy jest się zdrowy, czy jest się chory. Każdy na tą miłość zasługuje. W drugiej części przykazania odnosimy się tutaj do człowieka, że będziemy miłować bliźniego swego jak siebie samego. Czyli będzie, będziemy traktować go tak, jak sami byśmy chcieli być traktowani. W dzisiejszych czasach jest to trudne. Gdy żyjemy w konflikcie z jakąś inną osobą, próbujemy jak najmocniej mu dogryźć, tak żeby go zabolało w sercu.
Nie tędy droga. Moim zdaniem lepiej y, nie reagować na słowa przeciwnika, gdyż sami nie chcemy usłyszeć słów, które mogą nas zaboleć.